Teraz jeszcze zapytać, gdzie pan Golec jest. To jest naprawdę majstersztyk, co oni wyprawiają w tych urzędach. Dzień dobry. Dzień dobry.
No, nie odebramy już. Wysłaliśmy do wszystkich.
Dzień dobry. Ja chciałem zapytać, gdzie pan Golec jest.
E, a mogę prosić adres, bo e, no, już chwileczkę sprawdzę, czy jest w zwrotach.
A dawno wyszedł?
No nie wiem.
No jak panie nie wiedzą? No siedzą panie tutaj, no panie żartują. No przecież...
No ale to też ludzie przychodzą, obsługujemy, no nie, nie pilnujemy go tak jak... No gdzieś na pewno na terenie budynku jest.
Na terenie budynku jest? Czy w terenie?
Tak, to pan mówił, że to będzie teren.
Mówił, że gdzieś wychodzi, czyli mogę poszukać na terenie budynku, jest tak?
No gdzieś to powinien być.
Proszę?
Prawdopodobnie tak.
Ale gdzie? No, no przecież jestem w urzędzie, proszę panią. No, no pytam panią grzecznie, no niech mi pani odpowie.
Nie wiem, A, Ania?
Jak panie nie wiedzą, gdzie jest po prostu?
Ania, ja proszę, potrzebuję. Naprzeciwko.
Proszę mi odpowiedzieć.
Ania, mogę prosić?
Mówię panu, że nie wiemy, gdzie jest.
Nie wiecie, gdzie jest, tak?
Nie, no chłopcy mówią, że tam nie wychodził ludzie na terenie budynku.
No, gdzieś tu na terenie.
Na, ter na terenie budynku.
No, to, to na terenie budynku powinien, powinien być.
No proszę pani, przed chwileczką widziałem go tam w mieście, po prostu u małżonki. I pani mi mówi, że jest na terenie budynku. Taka dziwna sytuacja.
No bardzo.
A ten tam, tam, tam marszałkowski to jest też teren miasta, tutaj urzędu miasta budynek? Bo pani mówi, że na terenie budynku. A ja byłem przed chwileczką i był tam u szanownej po prostu małżonki.
No, no, ja mam taką informację tylko.
A pani ma taką informację, tak? Dziękuję pani serdecznie, do widzenia. A przepraszam bardzo, a tak kątem oka patrzę, to światło u pana Golca, bo nie ma go już naprawdę długi czas i ono się tam cały czas świeci. Czy nas jako podatników stać na to, czy nie? Czy w domu też tak panie po prostu mają, że światło się, czy jest ktoś, czy nie? To ten, a światełko tak jakby pani zerknęła, bo tam światełko się świeci, wie pani? I my płacimy za to ciężkie pieniądze, no. O, widzi pani? Wie pani, ile kilowat kosztuje? Proszę? Nie wie pani, mnie interesuje, bo to podatnicy płacą. Nie wie pani nic?
W domu nie płacę.
Proszę? W domu pani też nie płaci? A to urząd pani płaci, czy kto? Aha, no dziwny to świat. Dziękuję serdecznie. Dzień dobry. Co to wiem, gdzie pan Golec jest, bo nie wiedzą panie w biurze, gdzie on jest.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Czy wypisywał się?
Pani kierownik, bardzo proszę do burmistrza o wyrażenie zgody.
A to jest zajęte.
Na... Zajdę? Nie, no dobra. Dobra, spokojnie, ze dwie godzinki, tak jest. Poczekam.
Proszę zaczekać, dobrze?
Przepraszam bardzo, to pani poważna czy coś?
Niech sobie pan usiądzie.
No ale to pani mi nic nie odpowiedziała, no.
Proszę się dowiedzieć widocznie, nie wiem.
No ale to, to, to trzeba buzię otworzyć, po prostu to się robi, tak?
Nie, powiedziała, że pan zaczekał.
Nie, no nie słyszałem tego.
No w tej chwili mówiła.
Tak? Do kogo?
Tak.
Do tej pani czy do mnie?
Do pana.
Nie, bo to pani obsługiwała w tym momencie.
Nie, wychodziła mi, proszę zaczekać, niech sobie pan usiądzie.
Nie, do pana mówiła. Do pana mówiła, do pana.
Wysoki poziom obsługi tutaj macie, że jest naprawdę.
Jest w terenie służbowo, wyszedł, został posłany przez burmistrza.
Czy ja bym mógł po prostu zobaczyć notatkę, że wypisał się, czy nie?
Burmistrz wydał mu polecenie ustne, że ma iść i zorganizować.
Ale jest coś takiego jak wyjście, no przecież to po co, to, ale to, ale to po co, ale to po co macie po prostu te, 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 te...
Ale ustnie naczelnik może mu, jeżeli wychodzi prywatnie, się wypisuje, to środki służbowe.
Ale nie, no przepraszam. Ustaliliśmy, że są prywatne i służbowe, no przecież...
Ale ustaliliśmy, że szef może panu wydać polecenie ustne.
Tak? A kiedy to ustaliliśmy?
Również, oczywiście.
Teraz?
E, takie są, może wydać burmistrz ustnie po prostu wysłać kogoś, nie musi się wypisywać. Jeśli burmistrz wydaje ustne polecenie,
Mhm.
Ale dobrze, że pana widzę.
musi zrobić to naczelnik.
Pan, pan się mieni za człowieka takiego niezwykle w porządku i tak dalej. Nie będzie mnie pan nagrywał.
Ale, ale proszę mnie nie atakować.
Nie będzie mnie pan, ja pana nie atakuję.
Proszę mnie nie atakować.
Nie będzie mnie pan nagrywał.
Ja jestem tutaj w roli dziennikarza. Proszę mnie nie atakować.
Pan nie jesteś żadnym dziennikarzem.
Proszę mnie, panie burmistrzu, proszę mnie nie bić.
No ja pana nie biję.
Proszę mnie nie bić. Dlaczego pan chce mnie bić?
Panie, pan jesteś, pan jesteś chory. Ja pan tylko zapytam.
Pro, proszę, proszę mnie, proszę mnie nie atakować.
Nie nagrywał, ja sobie nie życzę.
Proszę mnie nie atakować, panie burmistrzu.
Proszę pana, umówił się pan czternastego ze mną.
Panie burmistrzu, dlaczego pan mnie atakuje?
Proszę pana, pan, pan przyjdzie,
Proszę, ja pana pytam, dlaczego pan mnie atakuje? Panie burmistrzu.
pan przyjdzie. Ja pana nie atakuję, to ja panu, ja panu, proszę pana, ja panu, żeby mnie pan nie nagrywał.
Co pan to robi? Co pan to robi? Ogra... Panie burmistrzu, co pan to robi?
To, żeby mnie pan nie nagrywał, ale to, żeby mnie pan nie nagrywał.
Panie burmistrzu, jak się pan zachowuje? Pan jest osobą publiczną.
Tak, bo pan nie będzie sobie robił różnych numerów.
Panowie,
Ja pan, no, nie będzie sobie pan robił różnych numerów.
co ten pan robi? Panowie, co ten pan robi?
To robię to, to robię to, że pan mnie nie będzie nagrywał, bo ja sobie nie życzę.
Jak ten się za... Jak... Proszę pana, proszę się tak nie zachować. Pan mnie zaatakował. W urzędzie.
Panie, pan jesteś chory.
Jak pan uważa, że pana zaatakowałem, idź pan do prokuratury czy na policję. Pan nie będzie już nagrywał.
No, no, no przecież jesteśmy w urzędzie, pan jest osobą publiczną, panie burmistrzu.
Panie, to pan się źle zachowuje.
Ale w jaki sposób, że grzecznie siedzę, to się źle zachowuję?
Nie, ale pan mnie nagrywa, ja sobie nie życzę.
No ale to jaka jest przeszkoda prawna ku temu, że ja pana nie mogę nagrywać?
Taka, taka, że ja sobie nawet nie życzę.
To pan się zwolni z tego urzędu, przecież może pan odejść.
Ja, ja sobie, panie, pan się zwolni, nie ja.
No pan, pan może pan odejść.
Panie, pan się zwolni.
Ale panie burmistrzu, jak pan sobie nie życzy...
Panie, umawiasz się pan ze mną, umawiasz się pan ze mną.
Panie burmistrzu, dlaczego pan atakuje ludzi w urzędzie? Panie burmistrzu, no przecież to było widać.
Niech pan nie opowiada, że ja pana atakuję.
Panie burmistrzu, pan mnie za...
Panie, śmiać się z pana można, leży pan sobie.
Pan mnie atakuje.
Robi pan siebie durnia. Pan siebie durnia robi.
Durnia z siebie robię.
Tak, durnia. Otóż pan i durnia pan siebie robi.
Aha.
Tak, tak.
A pod takim względem robię durnia, że pana grzecznie pytam o coś? To o co, o co panu chodzi?
Nie, proszę pana, proszę pana, pan mnie nagrywa, że ja sobie nie życzę.
No bo, bo mam do tego prawo, no.
Ma wolno mi, że mnie nie nagrywał.
Proszę? No nie no, zachowywać tak burmistrz, no ja powiem tylko w ten sposób, osoba publiczna tak się zachowuje.
Czy pan atakuje? Tak, wobec pana, bo pan...
No wie pan co? Ja panu powiem tylko w ten sposób, to jest no, no przykre, no przykre, że, że taka osoba jak pan, jak się pan zachowuje, no?
Panie, ja panu zadaję pytanie, czemu pan czternastego do mnie, czemu pan do mnie czternastego nie przyszedł?
Jak się pan zachowuje? Nie mogłem się dodzwonić. Panie burmistrzu, dzwoniłem, mam potwierdzenie kilka razy, nie mogłem się dodzwonić do pana. No, tak, tutaj do sekretariatu nie mogłem się dodzwonić.
Pan się do mnie mógł dodzwonić. Panie, nie róbże sobie pan jaj. Pan sobie robi jaja normalnie.
Ja se nie robię.
Pan grasz w kabarecie.
To, no, no możliwe, no możliwe, no możliwe, aktorzy są, także możliwe, że i...
Pan jesteś kabareciarzem. Ale panie, ale panie, pan jesteś kabareciarzem.
No, wie pan co, no, aktorzy są,
Znam Dańca, mogę z nim pogadać, czy pana nie zatrudni.
tak?
Chce pan?
No bardzo proszę, bardzo proszę.
Podam panu. Będziesz pan tak grał w kabarecie, że nie mam, wtedy pan znajdzie swoją rolę w życiu.
No, ale dlaczego pan atakuje ludzi, panie burmistrzu, w urzędzie?
Panie, jaki atak?
Dlaczego? Ale, dla, ale dlaczego pan tak robi?
Ale ja sobie...
Przecież pan jest poważną osobą, wolno panu, tak?
Wolno,
Wolno pan.
wolno mi, że mnie pan nie nagrywał.
Ale pan jest osobą publiczną, panie burmistrzu.
Ja panu to nie da.
Jak się pan zachowuje? Jak się są? Przepraszam najmocniej, czy to są standardy po prostu tutaj w urzędzie? Najmocniej pana przepraszam.
Myślę, myślę, że tak, że
No grzecznie siedziałem, grzecznie pytałem, mam to nagrane. Nie robię nic, proszę pana, żeby cokolwiek po prostu, jakiekolwiek prawo złamać.
nie, nie, to jest tak zwana...
Grzecznie przychodzę do urzędu zapytać, proszę pana, i jestem atakowany przez człowieka, no.
Nie, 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 według mnie nie mogę tego potwierdzić, bo pan... Yy, pan słownie, nie, pan słownie irytuje i wypuszcza.
Czyli to, co nagranie, to mówi co innego, tak?
Proszę pana, ja pana, nie, ja pana, proszę pana, nie atakowałem.
Irytuje, ale w jaki sposób irytuje, proszę pana? W jaki sposób? Nie mi pan powie, w jaki sposób irytuje.
Ja sobie tylko, proszę pana, kartką przesuwałem, żeby pan mnie nie nagrywał.
Proszę pana, ja siedzę grzecznie tutaj, pan mnie zaatakował.
Idziesz pan wreszcie do kabaretu, gdzie to jest najlepsza dla pana rola w życiu.
Ale aktorów już mam, no, panie, panie burmistrzu, ak aktora mam, także nie ma problemu, możemy iść do tego kabaretu.
No, idziesz pan. Ale którego aktora?
No, Mam takiego jednego, no, no mam takiego aktora jednego, także, także ten.
Panie, leży pan spokój. Jesteś pan człowiekiem na poziomie, a pan robi się niepotrzebnie czasami.
Proszę pana, jakim ja jestem człowiekiem, to ja, to ludzie osądzają.
Leży pan spokój.
To, to społeczeństwo osądza, nie pan, panie burmistrzu.
No i co, śmieją się wszyscy z pana.
Dobrze, panie burmistrzu, ale mi to nie przeszkadza.
Wszyscy chłopie, chłopie.
No ale o panu też mówią niepozytywnie, ale no tak.
A co oni mówią? O mnie?
No co mam, co mam panu po prostu powiedzieć?
Trzeba...
No też o panu mówią niepozytywnie, a ja nie wiem, czy to jest prawda. No przecież nie będę pana obrażał, bo nie wiem, czy to jest prawda, czy nie.
Panie, każdy niech se gada, co se gada.
Panie burmistrzu, no. No, no to dlatego...
Wie pan, ja, ja tylko, ja tylko mówię w stosunku do pana.
Ale panie burmistrzu, ale pan mnie zaatakował. Ja tutaj siedziałem i pan mnie zaatakował.
Nic pana nie zaatakowałem, tylko pan mnie zaczął, ale pan, ale panie, pan mnie zaczął nagrywać, a ja, a ja proszę pana, kartką panu jechałem.
No ale jest nagrane, panie burmistrzu, no. Szanuj pan ludzi, no nie bądź tak. No ale pan, no rękę już w tym wieku po prostu, wie pan, trzeba uważać na ręce, bo to naprawdę może zaszkodzić. To jest bardzo wysoki poziom, popatrzcie się, no, no, to jest bardzo wysoki poziom w urzędzie.
To jest eskalacja.
Ale jaka eskalacja, proszę pana, ja mam nagrane, przychodzę bardzo kulturalny, ale niech pan nie atakuje mnie, panie burmistrzu.
Ale dobra, ale proszę pan to od razu. Ale panie, co pan gada, kto pana atakuje?
No przecież te ręce, ja się boję, że pan mnie uderzy, no przed chwileczką pan mnie zaatakował, no.
Panie komendancie.
Ale to jest, co to jest, co to jest, to jest, ja nie widzę komendanta, tylko prywatnego człowieka po prostu jakiegoś.
Co?
Nie, nie, to jest takie.
To jakiś ten, to jest, kogo to jest, policji komendant? Nie, czy kto, kogo to jest?
Nie, nie.
Z H P może, nie?
Z H P?
Może Z H P.
Aha, Z H P.
No. Może Z H P.
Mhm, to nie wie pan, kogo kim jestem pan, co?
Co ja panu będę gadał w tej stole?
Aha.
Co ja panu będę gadał? Panie,
Panie burmistrzu, ja panu grzecznie proszę, no po prostu, no. No.
daj pan spokój.
No ja dam spokój, jak umrę, to dam spokój, po prostu wtedy dam spokój.
No. Dobra.
Także to jest poziom pana burmistrza, tak, w Żywcu?
To jest pański poziom.
Ale ja byłem grzeczny, panie burmistrzu.
To jest pański poziom, że pan wchodzi, obraża ludzi, nie, nie, nieprawdę pan o nim piszesz, wyci, wycinasz pan z filmiku różne rzeczy.
Ja grzecznie te panie. Panie burmistrzu, to już jest zabronione chodzenie, ale, ale zabronione chodzenie. Panie burmistrzu, nie puszczę to w całości.
Wie pan,
Żeby pan nie mówił, że wycinam, puszczę pana w całości.
wie pan, wszyscy się pana boją, to ja się pana.
Mnie się ludzie boją? Ja to pierwsze słyszę, proszę pana.
Wszyscy. Do każdej instytucji, gdzie pan idzie, się panu boją, bo, bo, bo już dawno powinni każda instytucji z panem zrobić porządek.
Dlaczego? Panie burmistrzu? Panie burmistrzu? Pa, jaki porządek?
A to, że ja z panem robię porządek, to właśnie świetna sprawa.
Panie burmistrzu, jaki? Jaki, jaki porządek? Panie burmistrzu, czy pan mi grozi w tym momencie? Pan mi grozi w tym momencie?
Pod tym, pod tym względem panu mówię, że pan wreszcie przestanie, wiesz pan, irytował ludzi, posądzał ich o różne rzeczy inne sprawy.
Panowie, na będziecie... Panie burmistrzu. Przepraszam bardzo, czy ja pana irytuję w jakiś sposób, pytając albo coś w tym stylu?
To
Czy to jest irytu-, ten, irytująca sprawa? Najmocniej przepraszam pana.
No pan wprowadza konflikt słowny.
Ale jaki konflikt słowny? Proszę, przepraszam, dziękuję, proszę mi powiedzieć, to jest konflikt?
Nie, nie, nie. To są, to jest taki podtekst. Nie, to można sobie przeczytać.
Jaki podtekst? Tak? Można sobie przeczytać.
Może pan sobie przeczytać.
Wie pan co, ja sobie nawet również czytałem pewnego profesora, że nawet słowa wulgarne to są ludzie szczerzy, więc w zależności kogo czytamy, tak? Autorstwo, nie?
No jest tak, ale to jest całkiem inny temat, wie pan co?
No jest tak, no.
Pan tu przyszedł coś załatwić?
No ale jak? No tak, przyszedłem zapytać, gdzie jest pan Golec, tak? Pan Golec.
A chciałby pan coś u niego takiego?
Tak, chciałem cię o coś zapytać. No i byłem w biurze, nie mogę...
Ale nie umawiał się pan.
No proszę pana, nie umawiałem się, nie ma takich przepisów prawnych, że ja muszę się umawiać.
Ale ja nie mówię, ja pana, ja się pana pytam, ja się pana pytam, bo część yy, klientów, co tu przychodzi, czy naszych mieszkańców, umawiają się.
Ale to dlaczego pan pytał takie rzeczy, no? Słucham pana.
Yy, więc jest tak, yy, jest kwestia tego rodzaju, że pana Golca nie ma, bo został delegowany w terenie. Jak pan zaczeka, mogę go ściągnąć z terenu.
Mhm. Nie, nie, ja tylko chciałem wiedzieć, gdzie jest i tylko tyle.
Jak pan był w gabinecie, to
A gdzie w terenie? Gdzie go pan burmistrz wysłał? Czy mogę się dowiedzieć, gdzie pan burmistrz go wysłał? W jaki teren, w które miejsce? No bo dostał dyspozycję, żeby pojechał w teren. Jakby pan mi mógł odpowiedzieć, w które miejsce się pan Golec udał, to ja jestem bardzo zainteresowany tym. Bardzo bym pana prosił, no.
Na teren miasta.
znaczy zastanawiam się, wie pan co, czy pan musi odpowiedzieć.
No ale dlaczego? No przecież, wie pan co, ale jest to, ale jest to takie przykre i żenujące, że przychodzi obywatel, chce się z kimś skontaktować, chce coś załatwić.
No ale dlaczego? Nie, ale wie pan co, tylko tak. Nie, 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 nie. Nie, to jest, na, pan chce nadinterpretować. Umówmy się tak.
Ale ja się nie chcę z panem umawiać, proszę pana, ja mam żonę, ja mam żonę, naprawdę proszę sobie to odpuścić, ja mam małżonkę, trzydzieści lat związku, proszę mi nie proponować takich rzeczy.
Nie ma, nie ma, nie ma sprawy. Nie. Pan dzwoni, pan... Nie, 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 pan odpowiada takie.
Nie, ja chciałem się dowiedzieć, no. Ja się chciałem dowiedzieć, bardzo pana proszę.
Takie sytuacje.
Ale ja pana bardzo proszę, no. Niech mi pan udzieli tej informacji, gdzie, gdzie go pan burmistrz wysłał?
Jeśli go pan potrzebuje i ma pan z nim do niego.
Ale gdzie go pan burmistrz wysłał? Poszedł do domu, do urzędu miasta, poszedł na odbiór. Przecież pan tutaj go wysłał gdzieś, no. Niechże mi pan odpowie.
Proszę, proszę bardzo.
Bardzo bym pana prosił.
Pan poczeka.
Ale gdzie mam poczekać? No przecież byłem pierwszy w kolejce, szanowny panie.
Tu nie ma żadnej kolejki.
No to jest tutaj pan burmistrz. Mógłby panie burmistrzu, czy mógłby mi pan powiedzieć, gdzie pan pana Golca wysłał?
Proszę pana, skończyłem z panem dyskutować.
A dlaczego? Panie burmistrzu.
Poszedł, proszę pana, poszedł w teren i temat, proszę pana, to pana nic nie obchodzi.
A gdzie? Pan wie gdzie? A pan wie gdzie?
To jest moja wewnętrzna sprawa. To jest mój pracownik, wie pan.
Prywatny urząd... Aha, ja rozumiem. Czy pan to za...
Nie, to jest, że pana państwowo, to pan Krzywicki mówi, że jest prywatny.
Aha. Tak? No nie, no jak pana sprawa, panie burmistrzu, bardzo bym pana prosił.
Moja sprawa, gdzie ja pracownika wysyłam i, i proszę pana, nic pan na ten temat się więcej nie odezwie.
Aha.
Dziękuję.
Tajemnica, panie burmistrzu?
Do widzenia.
Nie, nie, panie burmistrzu, nie będziemy po prostu podawać ręki, bo jeszcze pan mnie uderzy albo coś i jeszcze pan powie, że pana zaatakowałem, więc ja...
Ale, ale nie, że, nie, że się pan nie ośmieszy.
No panie burmistrzu, ja dla bezpieczeństwa, ja bezpieczeństwa.
Człowieku, nie ośmieszy.
Za, za silną rękę ścisnę, wie pan.
Wie pan, jest godło, powinien pan czapkę zdjąć.
Proszę?
Jest godło, powinien pan czapkę zdjąć z szacunku.
Tak? Proszę pana.
Ma pan, widzę, ładny szacunek do wszystkich.
Miłego dnia, panie burmistrzu, panu życzę. Do widzenia. Ja cię sole, co za urząd, no.